No niech się śmieją, no zobaczymy, jak będą wyglądali za kilka, za kilkanaście lat, o ile w ogóle jeszcze będą żyli. Myślisz, że ze mnie się nie śmieją? Ze mnie się zawsze śmiali, zawsze drwili, mówili, że jestem folia. Tylko że ja widzę, jak ja wyglądam, ja widzę, jak ja się czuję, ja widzę, co ja w życiu osiągam, że ja się w ogóle nie wypalam, nie mam żadnych wahań nastroju, ja cały czas cisnę do przodu. A wisienką na torcie jest to, jak ja mam wyniki krwi. Mam perfekcyjne wyniki krwi. Więc jak ja sobie mogę brać do serca słowa człowieka, który fatalnie wygląda, źle się prowadzi, ma wahania nastroju, płacze w poduszkę, bo sobie nie radzi z własnymi emocjami, bo jest tak rozregulowany hormonalnie. Ja wiem, że się prowadzę w dobry sposób, przez to, że wyglądam super, czuję się super, wszystko w moim <laughs> życiu jest ok, a takie osoby śmieją się, źle wyglądają, ciągle mają najwięcej do powiedzenia, a w życiu bym się z nimi nie chciał zamienić skórą. Więc nie bierz sobie do serca ludzi, którzy prowadzą się w zły sposób, po prostu. Trzeba zrozumieć, że nie ma negatywnych skutków odżywiania się zdrowo. Nie ma negatywnych skutków dbania o zdrowie. Tutaj mogą być same pozytywy. Osoby prowadzące się w zły sposób ryzykują otyłością, ryzykują cukrzycą, ryzykują różnymi chorobami, a finalnie ryzykują śmiercią. Więc jak ja mogę zapobiegać różnym chorobom, to nie jest powiedziane też, że ja kiedyś na raka nie umrę. Oczywiście, że mogę zachorować, jeśli jestem obciążony genetycznie, ale ja robię wszystko, byle żyć długo i zdrowo. I nigdy sobie nie będę pluł w brodę. A osoby, które się źle prowadzą, jak zachorują, no to już będą żałowały tych złych wyborów i tak dalej, nie? Bo patrz, jeśli na przykład jest ktoś obciążony genetycznie, to może raka dostać w wieku 20 lat, a jeśli się będzie prowadził dobrze, może dostać raka w wieku 50-60 lat. I już ile lat przeżyjesz więcej. Więc po co ryzykować? Nie słuchaj się idiotów, tylko żyj po swojemu.